Siemanko moi widzowie. Dzisiaj gramy w Terrarię. Będzie fajnie. Trochę to ściszę, bo wiadomo. Terrarię. Fajnie, fajnie, wszystko. Smokiem będę grał. Pokażę wam moją mapkę na przykład, którą zbudowałem. Mam dwa światy swoje. Trochę dziwna nazwa, wiem. Zaraz do mnie dołączy kolega, to zaraz zagramy w Minecraft. Będzie fajnie. Jeśli nie chcecie tak dużo Minecrafta mieć na tych odcinkach, to piszcie w komentarzach. Ja będę czytał je, serduszkował i dawał suby wam. Trochę, nie wiem, fajne dla może niektórych, nie wiem. Napiszcie w komentarzach, czy to jest fajne, takie, że daję wam suba i serduszko, a wy mi dajecie łapkę w górę i suba. Hmm. Jestem teraz aktualnie na dworze i biję się z jakimiś potworami. Zaraz na pewno dołączy do nas mój kolega. Będzie fajnie. Może on zagra z nami w Terrarii, to będzie fajnie. Multiplayer. O, pokażę wam fajny bug. Patrzcie. Tylko że nie mogę. Teraz, teraz mogę. Już zginął. O, jak ja ich nienawidzę. Tych o. Dobra, dobra, zaraz zobaczymy. Ale Hogwart. Dobra. Czas zawalczyć z bossem. Dzisiaj trochę będzie długi filmik, będzie fajnie. Nie, już, już atakuje, jak widzieliście jego dziwne miecze. O jest, zabiłem go. Nie! No to pięknie, ja go zabiłem, ale ja sam e, zabiłem się. No to pięknie. Fajnie, fajnie, wszystko fajnie. Oj. O! Rybko, rybko, pipko. Rybko, pipko. Mm. O, nie, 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 panie rybko. Dobra. Czas wynurzyć swojego potwora z Loch Ness. Potwór z Loch Ness. A tak. Lodowy potwór. Nigdy tej różdżki nie testowałem. Wow. I fajne jest. I fajne. Ej, dobra. To jest dobre. Czekajcie, ja to trochę przesunę. No, daj się przesunąć, dobra. Tutaj.
Nie, bo jeszcze nie będę mógł kopać. Dobra. Zobacz. No ty... O, zapomniałem. Mieczyk. Jest na ciebie dobry. Dobrze. E, za momencik Mati przyjdzie, to sobie będziemy nagrywać razem. Będą filmiki fajne. Kiedy on przyjdzie. Potem uruchomimy Minecrafta i będziemy grać. Zaraz przyjdzie. Oż ty! Zaskoczenie mnie złapał. Ech, no pięknie. No nie cierpię go. One w dzień nie biją, ale w nocy tak biją. Niektóre są fajnie ubrane. Dobra, zobaczymy na przykład, nie wiem, moje trofeum. Najlepszy. <laughs> Z czymś. Nie, nie wiewiórkę. Nie. Jeszcze będziecie mnie spamować komentarzami, że zabije, zabijamy zwierzątka. A tak naprawdę nie. Lubię zwierzątka. Na przykład pokażę wam. Mam tutaj gdzieś hodowlę zwierzątek w jednej skrzynce. A to nie. Miksturki. O, zaraz, o. Dobra. Nie. Mhm. Jednak jeszcze tutaj nie. U góry nie. Zaraz zobaczymy tutaj. Nie. Gdzieś tu miałem, zaraz wam pokażę. O, elo Mati, już do nas dołączył kolega. Zaraz zrobię cięcie i wejdziemy na Minecraft. To robię cięcie. Nara. Siema, grać z kolegą do domu. Raczej nie znam ich, bo oni byli z innej szkoły. To był, ale nas zaatakowali. Ale dobra. Eee, dosyć tego tematu. Nie wiem, może zejdziemy na dół do kopalni, będzie fajnie.
Na szczęście ten miecz jest... O! Chyba mój kolega dzwoni. Yy, mój... <sighs> Dobra, potem... Raz. Teraz trzymam i trzy, cztery. Tutaj. Jeju, jaki wielkolud, zostaw! Dużo ma H P, ale dobra. Co to? Rybka, tak? Nie wiem, ale muszę coś zmienić. Dobra, to jest dobra. Zamiast budowca. Dobra, i teraz wszystko było widać. Rybka! Cześć! Ła, to pirania. I to bardzo groźna! Nie, to nie pirania, to... Czekaj, co to było? To jest nietoper. Pływał w wodzie. I pirania. Fajna pirania, ale dobra. Kosmita. Dobra, zabiłem piranię. Niektórzy mogą mówić, że jestem zabójcą. Dobra. O, kolega, kolega. Jezu, ja się wystraszyłem. A nie! To jest najgorsze, bo to pali. Zapomniałem kompletnie, jak to nagrywam. Ale dobra. Wy jesteście najlepsi widzowie. To wam mogę nawet, nie wiem, nerki oddać i inne rzeczy. Oczywiście żartuję, ale dobra. Ehm, dość tego oglądania. Czas y, się brać do roboty. Jezu, co ja tu nabrałem z tego, ale chociaż mam złote itemy. Nie! Skąd to się wzięło? Jezu. Dobra, nienawidzę siebie teraz. Jezu, rybki. O, śnieżna rybka, fajna. Szczurek! Nie, kotek. Kotek, kotek. Nie to fish. Inaczej badfish. No, no. A pszczółka! Tylko trochę przypomina rybę. Napiszcie w komentarzach, czy przypomina rybę, czy nie. Ale ja mam taki strój. Zapomniałem, ten strój nie ma nóg. Tutaj, zamiast tego.
Uh-oh. Niedobrze. czternaście wolę mieć. No, weź to. Nie mów, że wyrzuciłem. Dobrze. Akurat nie lubię tego stroju. On jest... No.
Oboje do mnie do jadalni.
To zaraz przy... Jesteśmy po krótkiej, małej, śmiesznej sytuacji. Dobra. To był katar. Czekajcie, znów muszę zrobić cięcie. Jestem po krótkiej przerwie, jeju. To było najgorsze na świecie. Czekajcie, otworzę to, bo... No proszę pana. Wow. Znów muszę robić, jeju. Jestem po krótkiej, raczej bardzo długiej przerwie. Jeju. No nie, znów muszę. Sorki widzowie, ale muszę. Błagam was, następne raczej napiszcie w komentarzach, żeby moja siostra ze mną nagrywała, bo mi nie da w ogóle spokoju. Ona chce ze mną nagrywać. Cały czas mnie yy, szantażuje, że rozwali mi jej telefon i zepsuje YouTube'a, jeśli z nią nie będę nagrywał. To błagam was, napiszcie w komentarzach, niech moja siostra ze mną gra. A jeśli <clears throat> moje siostry, koleżanki teraz to oglądają, to niech napiszą Majka graj z Kacprem. O tak. Albo wy widzowie napiszcie. Bo ona nie daje mi spokoju. Albo wiem. Robię cięcie i gramy w Minecraft. Albo od razu nie będę robił cięć. Tylko czekajcie, zaraz mi się uruchomi. Mhm, dobra. Mapki mam różne. I Happy Moda. Na nim instaluję Minecrafta za darmo i inne gry. Żartuję. Ale nie, w sumie nie żartuję, bo na serio da się tak zrobić. Mogę wam pokazać teraz. Nie będę przedłużał na kolejny odcinek, bo znów zapomnę.
Nie o was widzowie, tylko o odcinku. Zawsze. O. Jak widzicie, wpisywałem, jak zrobić maskę S C P zero trzy dziewięć, raczej pięć zero trzy pięć, jeju. Dobra. M, H, A, P, P. I czekajcie.
Wołam się do łazienki, to co, głuchy jesteś?
Jestem po najdłuższej przerwie. To było najgorszy dzień u mnie na świecie. Happy Mod. Już wam pokazuję. Jeśli wam się to pokaże, pierwsza e, stronka o taka, klikacie w to i zaraz wam pokażę. I zwyczajnie w świecie go, ale zaraz wam pokażę jak. Pokażę jak. Klikacie. Aha. Jeju. Oto, ale zaraz wam pokażę, co jeszcze trzeba w tym. Trochę będzie trzeba czekać. Jest. Pokazuję. A, P, T, O. Aptoide już wam pokazuję. To trochę potrwa, dobra. Ja to akurat mam zainstalowane. Halo, dobra. Jest. Jejuś. Up. Jest, dobra. Dobrze, już. Koniec. Już wam pokazuję. Ach, tylko raz. Weź to ściśnij. Dobra, wreszcie. No ja nie mogę. Zaraz wam pokażę. Już chyba mi się udało, zaraz zobaczymy. Tylko raz. Tylko raz. Tylko raz, no. Już wam pokazuję. Klikacie zainstaluj i wam pokaże się taka jakby jak to zrobić. A, szybciej, bo ja nie mam całego dnia na to.
Nie. Czekajcie, zaraz to się w... Nie! Patrzcie się. Ustawienia. I takie coś, takie coś. Jeszcze raz. Robicie. Jeszcze raz, o. To wtedy klikacie tutaj, kliknij tutaj, żeby zainstalować. Ale zanim to zainstalujecie, musicie to zrobić na tym pierwszym obrazku, o tutaj, że w ustawienia wchodzicie i te inne. Dobra, i wtedy pobieracie, jest gites. Dobra, to ja wychodzę stąd. Aha, i może zakończymy ten odcinek, nie wiem. Napiszcie, czy ten był krótki odcinek, czy długi. A jeszcze wam, albo nie. Bo to wszystko mam na cheatach. Potem napiszecie, że nie umiem grać i e, cheatuję wszystko, ale potem pobiorę wszystko prawie na, e, bez modów tych cheatów i tych innych, jeśli chcecie. Pokażę wam, co mam w ogóle w tym Clashu. To jest wszystko zcheatowane. Pokażę wam. Otworzę, otworzę skrzynkę. Widzicie, nawet te postacie są zcheatowane. Na pewno teraz Bo wyleci. Nie. Zaraz wam pokażę tego Bo, jeśli mam go akurat. Zaraz wam... Nie. Bo jest taki prawie sam, ale on strzela tymi podwójnymi. I to jest zcheatowane wszystko. Ona jest fajna. Może teraz Bo wyleci, bo on jest bardzo rzadki. No. Jak widzicie. Nie. Nie mogę grać wieloosobowy, bo zaraz wam pokażę. Trzy, cztery. Widzicie? Ach. Ale dobra. Pokażę wam yy, Bo. O, widzicie? O takie ma zdolności. No trochę dziwne, bo patrzcie, to nie jest wszystko, no wszystko jest prawie prawdziwe z tego, ale niektóre nie. Właśnie. Nie wiem, bo ja nie gram w oryginalną wersję tego. Nie wiem, czy taka kula jest śniegu. A zamraża wszystko dookoła. Raczej w to, co trafię. Ona jest okropnie wielka, nawet wam pokażę, tylko ulepszę.
Use zamiast, nie wiem. Zamiast, żebym wygrał go. No, trochę to potrwa. Nie będę was zanudzał, tylko zrobię cięcie i widzimy się, jak to zrobię. Jestem po długiej przerwie. Pokażę wam, jak ta kula działa. Jak widzicie, miałem tę pr- prądową arenę, ale teraz mi czytuję inne, bo to nie mamy pierwsze to. To ja taką taktyką polecę. O, jest! Patrzcie się. Niech gościu wystawi coś. Wystaw. Wystaw. Niech to! Szybko, potka. Nie, on mi rozwali wieżę, dobra. Szybko. No nie, jestem już... Nie, nie, błagam. Jas! Jak to na nich nie działa? Jeju. Wtedy działało, ale dobra, już mam gdzieś to. Walnij choć... Dobra. Pokazałem wam, jak to działa. Raczej nie pokazałem, bo patrzcie. To zamraża. Dobra. Nie gram. Nara, gościu. Dobra. To ja tu już daję do YouTube'a. Nara, ludziska.